I na miejscu pierwszym ekologiczna inwestycja roku. Zwycięzca i laureat to instalacja termicznego przekształcania odpadów komunalnych w Poznaniu. Zapraszam na scenie panią Bożenę Przewoźną, dyrektora Wydziału Gospodarki Komunalnej w Urzędzie Miasta Poznań oraz pana Jean-Michela Caletę, prezesa spółki SITA Zielona Energia. I prosimy o brawa. Instalacja termicznego przekształcania odpadów komunalnych w Poznaniu na miejscu pierwszym w kategorii Ekologiczna Inwestycja Roku. Na miejscu drugim prototypowa linia do produkcji wysokopuszystych przędz BCF z płatka PET oraz wykorzystanie ich do produkcji trudno spruwalnych pasów tapicerskich. I na miejscu trzecim budowa budynku pasywnego kreującego warunki do rozwoju innowacyjnych przedsiębiorstw i prowadzenia działalności badawczej w obszarze OZE. Bardzo serdecznie gratulujemy laureatom.
Chciałabym w imieniu miasta Poznania i myślę, że naszego partnera prywatnego podziękować za ten zaszczyt. Powiedzmy, że pokusiliśmy się o nową inżynierię finansową. Miasto Poznań poszło partnerstwem publiczno-prywatnym z finansowaniem hybrydowym. Nie ukrywamy, że musieliśmy pokonać bardzo wiele barier, ale właśnie 3 marca tego roku Komisja Europejska przyznała dotację w wysokości 330 milionów dla naszego projektu. Także pokazujemy inwestycje wartości brutto 1 miliarda złotych z finansowaniem hybrydowym, czyli łączeniem środków partnera prywatnego i dotacji Unii Europejskiej. Spalarnia już kubaturowo stoi, wyposażamy ją do końca. Ruszy, jesteśmy z realizacją przed harmonogramem i w przyszłym roku już będziemy termicznie przekształcać odpady. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy tym bardziej. Wielkie brawa, ukłony dla Poznania.